Siema, FootballManiak z tej strony. Jak widzicie, zakupiłem ostatnio kilka zestawów z kartami. Tak, mamy dwa blistery sześciosaszetkowe z Biedronki. Boże, z jakiej Biedronki? Ze Smyka, przepraszam. Zawierają one po dwie limitki. Mam także pięć luźnych saszetek. O. I mam oczywiście mega zestaw startowy, który sobie będziemy dzisiaj otwierać. Aha, jeszcze wczoraj otworzyłem dwie saszetki i najlepszą kartą był Xavi Expert. Także fajnie. Bierzemy się za otwieranie Mega Starter Packa. Tak wygląda. Zawiera klaser, sześć saszetek z kartami, dwie karty z limitowanej edycji, mini listę kontrolną i mini puszkę. Ok. Tak. Klaser. Super. Mamy tak. Ale fajne. Mini puszkę na karty. O, spróbujemy otworzyć. Bardzo fajna. Tutaj sobie ją położymy. Mamy też mini listę kontrolną. Dwie limitki. Wow, Kuba Błaszczykowski i Wiktor Fischer. Fajne karteczki. I oczywiście raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć saszetek. Ok, czyli możemy zacząć otwieranie. Bazóweczki. Wesley Sneijder Master i International Star Alexis Sanchez. Moja powtórka. Znowu Kaja, Salino, Navas i znowu International Star, którego nie mam. Didier Drogba. Jest to mój piąty International Star, także naprawdę niezły wynik. Logo Anderlechtu, Carvajal i Fans Favorit. Powtórka Mastera Akinfejewa, powtórka Mastera Messiego i Defensive Rock Martin Škrtel.
Znowu te same bazówki. O, Herb Monaco. Master e, Moutinho i Konate Rising Star. I ostatnia saszetka. Bazówki. O, super, Herb Barcelony. Fajnie. Silva i Key Player Koke. Także trafiliśmy dwa razy International Star, jedna na szesnaście saszetek. I naprawdę spoko limitki. Zobaczymy, jak się nam się trafią w blisterkach. Myślę, że się Wam podobało. W następnym odcinku otwieramy pięć saszetek. Cześć, FootballManiak.